Cześć, z tej strony KiZi Game. Dzisiaj <clears throat> zagramy w Hero Zero, to jest pierwszy filmik z głosem, jakby co. Dobra, robimy gościa. Fryzura. Hero Zero PL15 to jest oczywiście. Oczy. O, mogą być takie. Nie takie, o, ale płaskie. Brwi. A takie mogą być. Akcesoria, damy okulary. Nos. Inny. Może być taki. Nie. Później damy ten. Usta. O, te mogą być. Wąsik. Wąsika nie mam. Kolor. Dajemy murzyna. Mamy tego dalej. I tu. No nie. Jakie by tu dać? I kurczę, jeszcze raz. No. Jezus. Easy. O, Game będzie. Nie wiem, czy pod tym też będzie, ale nie pytajcie czemu 69 kolega mi zakładał. To moja. Dobra, jest. KiZi Game, frajer z sąsiedztwa. Jak chcecie, to sobie to przeczytajcie, chyba to każdy wie. Co trzeba zrobić i nic. Japonki trzymamy. Nie będą potrzebne. Piosenkę, czy to wszystko rzeczy i Jest głośno. Dobra, idę coś pomalować. Troszkę piosenki mi chyba w tle, nie wiem, czy to będzie słychać. Tak wygląda nasz kot. W komentarzach możecie pisać, jakie gry chcecie. Na przykład Fidget, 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 może coś innego. Shake. Albo jakąś inną grę, na przykład Big Ben Empire. Albo inne. Jest drugi level. No i ulepszamy mózg. Inteligencji. Lumpek się kupuje. Coś dobrego, coś dobrego i brakuje wynika. No. O, jest dobry plan. Czekajcie, może ten. To, o to weźmiemy. A brakuje mi 3 monety. Zaatakujemy, to nie przegramy. Mama, ale mama no, to ma tyle samo. Wydają krytyki. Zak 9182, mój drewniany. Nie ma na to 4, opowiem. Pompę przydadzą. Dobra, idziemy do lumpeksa. Kupimy to. Kupimy. Pompę dajemy gotowa. O już. Tak. Już jest. Co to, ile to opony kosztowało? Nie, jakbym wiedział, to chyba nie kupił, nie? Zmiany. Jest niestety, ale zmieni to coś. Przedmiocik. Nie. Tak, idziemy walczyć.
Dużo odbieramy. O, krytyk. Jest. Jeśli tej sile chyba takie wejdą. Mocne. Mocne ataki. Dużo HP odbiera. Słabszy do pet. Strzelaj. Na pewno nie mamy. 2, 0, no. Ewelina, pozdrawiam, ojej, ale szybki. A my to wygramy spokojnie. Puścimy sobie misję jedną. Oto na 4 minuty, a my pójdziemy walczyć. Marcel 87, pozdrawiam. O, krytyk. A, nie ma nic w kondycji, dlatego. O, mamy najmniej inteligencji, serki. Victory pas, jest dobrze. Wstępujemy do ligi. Zakończ ekstra, leci, leci. Dość zaatakujemy a tego ostatniego. I on ma siłę. No. <clears throat> Edek 50, pozdrawiamy. No już powiedzieliśmy twoje czyny bohaterskie i epicki przedmiot. Jest dobrze, jest dobrze. No. Wszystko za 25. Bierzemy. Zjemy sobie coś. Co to oznacza? Powiem. W następnym odcinku będzie tu chyba 10 oponek, bo potwierdzę swojego e-maila. Drużyny nie mamy, walka. Jeszcze raz możemy zaatakować. Zaatakuj.
Unikła. Ale przegraliśmy. Ja chyba, że przegramy jedna moneta i jest 5 skończonej walki oponka. Wydać jak na lumpek? A wyda. Ja, 4 oponki. Ja potwierdzę sobie kupię. O, to sobie już kupię. O, jest jedna oponka, jeszcze 4. Jeszcze 3 złote. To jest dobrze, jest dobrze, nieźle, jest dobrze. Nawet dobre sety mamy jak na drugi level, no zaraz trzeci jeszcze 3, mówię. Już trzeci level mamy. Może i czwarty. Nie? O, prawie. Jedna misja i pełen kondycji. Zakończ przedni. Tu oponki? Nie. No. Tak. Tu już mam misję wykonaną. Dodamy sobie do tego 51. Wiem, jak takie peleryny można dostawać. To tylko odejmuję. A, daliśmy już 100 zł. Nie. Trening. Postaram się na następny odcinek mieć 15 level, żeby grać, żeby robić zadania specjalne. Sobie rozpoczniemy, skrócimy. Nie, nie będziemy oglądać, bo nie chce mi się i nie będę niczego reklamował. Kupimy poistnienie. Przedłużymy poistnienie. Mamy. Pomagacie nam to sobie kupimy te 5%.
Zaraz wpiszę sobie kody, jak mi się skończą to. Chcę wspomagać, jak mi się skończą. Wpiszę sobie kod i wam podam ten kod chyba pod następnym odcinkiem. Jak będę wpisał, to wam, no dzisiaj wam podam pod odcinkiem kod. Do tego licencja nam się skończyła. Jabłek. Okoliczny frajer, dostaliśmy rangę. Siła, no dobrze, siła, siła. Mam 51 siły i przyszło nam umiejętność i oponki mamy. No jest dobrze, oponki zbieramy. Jakie to jest? O właśnie, rzuć okiem na ranking. Jeszcze zobaczymy jakieś drużyny, na przykład to jest drużyna. Weźmy sobie na to. Spójrzmy na to. Wow, prawie wszystko. 200 level. Tak, chodź, jest. Nie przemieniać, jest dobrze. O, jest z bohaterskimi pozdrowieniami. Jak chcecie, to sobie przeczytajcie. Zobaczymy to. I to by było w tym odcinku na tyle. Tylko to sprzedamy. Tak, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.